No to daje większą szansę na to, że sobie coś pogramy. Jeżeli chodzi o te akcje specjalne, które w przetłumaczeniu na polski tak właśnie nazywają. Ło, C4 wpadło.
Friendly UAV inbound. Hostile UAV above.
Aj, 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 aj. Nie wiedziałem, że tutaj jest wejście. No tutaj martwy gościu. Jak na razie te spawny nie są złe, z tego co widzicie, ale trzeba się ciągle ruszać.
Dry.
O, ktoś tutaj idzie. No, oni mogą iść. O, dobra.
Enemy with weapons!
Co to było?
Enemy down!
No, strasznie długo ten granat, czas do wybuchu był strasznie długi. A myślałem, że mam to C4, <laughs> a tu taki ząg. Dobra.
Get moving!
Dobra, zobaczymy, może nas tutaj nie zajdą. Od tyłu widzę, że są jacyś moi goście. I rzucają przeciwnicy granatami albo jakimiś innymi rzeczami. Dobra, wjedziemy sobie tutaj. Ojej, granat. No ładnie. No, czuję, że jesteśmy za długo w jednym miejscu, więc zmieniamy pozycję. Trzeba dbać o to, żeby jednak te spawny nie były blisko nas.
Shooter down!
Zbawca. Szkoda, że tutaj te medale pojawiają się za łatwo. Za łatwo. Za łatwo jednak tutaj uzyskujemy na moje oko poziomy.
On your feet! Top it off!
UAV awaiting orders.
On your feet!
Czy gra promuje kamperkę? Zaraz to zobaczymy.
Changing.
Zaraz to zobaczymy. Dobra, moi goście idą w tamtym kierunku, więc niebawem będę miał
Enemy spotted.
przeciwników na tyłku, bo właśnie tutaj są. Okej, załatwili ich. Ale nie, dobra, on chyba nie był kamperem jednak. Bo w ogóle nie zareagował, więc albo był kiepskim kamperem, albo po prostu chciał coś sprawdzić i niestety oberwał, bo się nie schował za dobrze. Wow, wow, wow.
Tac reload.
Okej.
Friendly lightning strike inbound. We're winning this fight.
No, wiem, że oni tam gdzieś są, żeby mnie nie zaskoczyli. Nie wiem, co to jest. Cóż to jest? Może to jest coś... Aha.
UAV inbound.
Ale kampuch, no nie, no ale znowu jakiś kiepski. No ten to już się kampił na stówę. Wiecie co, ja wam powiem, jakoś łatwiej mi się w tą grę gra niż w Black Opsa jedynkę. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że wszyscy tutaj są jeszcze niezorientowani.
Care package inbound.
Być może. Dobra, w każdym razie mam to UAV, więc można z niego...
Friendly UAV inbound.
Och, znowu mój ostatni kill. <laughs> Haha, już mi rzucał C4, więc oni chyba też mieli UAV postawione.
That was textbook.
Pięknie, muszę wam powiedzieć. Ostatnie moje zabicia. <laughs> To już drugi meczyk. Drugi meczyk w życiu, który grałem w Black Opsa 2 i znowu ostatni. Teraz było 14-4, więc albo mi ta gra jakoś bardziej odpowiada niż Black Ops. Jest dla mnie łatwiejsza, nie wiem z jakiego powodu, może dlatego, że łatwiej zauważam tutaj przeciwników, albo mam naprawdę kiepskich przeciwników. Nowy atut, niewidzialność, to jest pewnie ten Ghost. 5 żetonów tam jakieś było. Wyświetlane 4. Żądza krwi, zabijesz 5 wrogów samemu nie ginąc, ładnie. Tylko 250, a co? Ocalały 300? A. Co dalej? No nic dalej. Dalej wybieramy mapę, może slumsy w takim razie. O, 5 graczy wzięło. Wiecie co, może to jest taki sam przypadek jak w Bad Company 2 i Battlefieldzie trójce. W Bad Company 2 mi szło naprawdę dosyć przeciętnie. Jeżeli mierzyć efektywność gier w FPS-ach, efektywność samego siebie w FPS-ach, jeżeli mierzyć KD ratio, czyli stosunkiem zabitych do zgonów, to w Bad Company miałem około 1,5, 1,7. W Battlefieldzie trójce, możecie sami sprawdzić, mam 2,7, więc jest o niebo lepiej. Być może to jest taki sam przypadek, że tutaj mi lepiej idzie, a być może faktycznie przeciwnicy są dosyć kiepscy. Jak widzicie, specjalista... Nie zmieniaj mi tego, nie zmieniaj mi tego. Mamy atut, waga lekka, szybkie dłonie, zręczność, ekstremalna kondycja, czyli dwa perki są. Ofensywne topór bojowy, taktyczne flara, czyli mamy tak jakby 5 rzeczy. Tutaj mamy tylko 3 perki, ale 2 do Skorpiona dwie rzeczy, czyli to jest wymienialne.
We've pulled forward.
Tutaj mamy 3 perki, Okej, no ładnie. A tutaj, o patrzcie, a tutaj mamy na przykład 3 dodatki do broni, 3 perki. Ciekawe, dobra, teraz wybierzemy sobie specjalistę.
Team deathmatch. Light 'em up.
Pewnie strzelanie z biodra z tym laserem jest łatwiejsze.
We've lost the advantage.
Oho. Jezus, ale broń dziwna. Wow, jaka dziwna broń. Lol. No, nie sądzę, żeby mi ona pasowała. Bo nie będzie można robić... Ale jest mocna, jest mocna. Jeżeli trafisz i dlatego pewnie ma celownik laserowy. Kurczę, ale zajebista broń. Muszę wam powiedzieć, że mi się bardzo podoba. Aha, gdybym nie przeładowywał. No, fajna, fajna. Czegoś takiego nie było w Black Opsie. A przynajmniej ja nie jestem świadom. No dobrze, nie możecie mi tutaj ufać, kiedy mówię, że czegoś takiego nie było w Black Opsie, bo mało grałem w Black Opsa, więc <laughs> nie ufajcie mi pod tym względem. O Jezus. I koniec po mnie. Dobra, zobaczymy, co to za... A, bo to jest nóż, ten jakiś tomahawk, a nie granat. Nie. Ta broń jest dobra, ale chyba na krótkie dystanse, bo jak jestem odsłonięty, to... Znaczy ona... Nie, ona się wydaje dobra na długie. Bo jest tak jak samopowtarzalna snajperka. Ale z drugiej strony trudno trafić, bo to są tylko 3 strzały, więc na długi dystans będzie to wymagało więcej skilla, jeżeli chodzi o celowanie.
UAV inbound.
A, widzicie. Więc no nie, to muszę się mierzyć z przeciwnikami na jakąś mniejszą odległość. Oni tutaj będą szli. Ładnie. Nie, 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 ta broń mi nie pasuje. To nie jest coś, co bym chciał. Bo że się po prostu będę krył w budynkach. O Jezu, kamper. Dobra.
Be advised, hostile UAV incoming.
Muszę chyba wsadzić 2 strzały.
Oj. Wiedziałem, że tutaj jest. Psuje. No nie dziwne, że psuje, skoro on się tutaj cały czas kampił. Okej, rzuciłem sobie... Nie wiem, gdzie on tutaj jest, bo on tutaj jest na pewno. A, i granat. No, konstrukcja tej klasy podstawowej specjalisty niezbyt mi się podoba, ponieważ wymaga większych umiejętności w celowaniu, a to przychodzi z czasem po prostu. No a już szczególnie jeżeli chodzi o ten balistyczny Tomahawk, to to na pewno już wymaga większych umiejętności.
Be advised, hostile UAV
Powiedziałbym, że to jest coś w rodzaju... Dawaj, dawaj, dawaj. Że to jest coś w rodzaju shotguna, no. Powiedziałbym. Muszę tutaj ciągle latać. Nie ma bata. Tym to daleko. No widzicie? Jeden, tylko jeden strzał otrzymał, a kiedy już był blisko... Ach, szkoda. A kiedy już był blisko, łatwiej mi go było trafić.
We're losing this fight.
Kurczę, nie mam żadnego killstreaka. Ach, <laughs> trzy razy nie zdołałem. A jak tutaj, aha, tutaj się zmienia broń rolką, co mi nie odpowiada. Ja mam przy myszce dwa boczne klawisze i tym sposobem łatwiej mi jest wybrać broń dodatkową.
Friendly UAV inbound.
No nie, oni tutaj są. Będą mnie zachodzili. O, za blisko podszedłem. Dobra, ten meczyk nie będzie rewelacyjny, bo 8 do 10,
Terrible effort. Regroup and rearm.
więc albo mi ta klasa nie pasuje, albo oni są lepsi. <laughs> I nie spotkałem wreszcie nubów. Dobrze, następnym razem wybierzemy coś innego. Mamy jeszcze piękne 17 minut, więc na pewno trochę czasu mi tutaj starczy.
Zagramy jeszcze jedną partyjkę, a potem zobaczymy, co to jest ten żeton odblokowania. Wydaje mi się, że to jest coś takiego jak w Black Ops były te pieniążki. I odblokowałem granat taktyczny, granat z czujnikiem, czyli chyba coś dla snajperów. O, to mi bardzo przypomina taki gadżet snajpera z Bad Company 2. Kulka wykrywająca w pobliżu wrogich żołnierzy. I tutaj moje medale, moje statystyki. O, jak widzicie, już się pojawiło. OŚ śmierci. A tutaj co to jest niby? Co to jest to O? Obalenia, obicia.
Naucz się, skurwysynu chuju, grać.
Shut the fuck up, bitch.
Jest voice włączony.
A chuj ci w cyce.
No i dobra, i
Łocie ciecie, jalla jakba, du Idiot.
mamy polskie uprzejmości, wymianę polskich uprzejmości. Dobra, kolejna mapka, na której nie grałem. I wybierzemy sobie strzelca KM, czyli ciężki karabin.
Team deathmatch. Let's go, ladies. We're on the clock. Time to go to work.
O Jezu, jakie przybliżenie. Ale może z biodra bardziej będę strzelać. I wolno strasznie biegam. Wow, co to ma być? Wskazuje mi przeciwników, lol. Semtex. A jak tak zrobię, to czy mi wskazuje? Mam nadzieję, że to nie jest automatyczne namierzanie. A, tutaj się skryłeś.
We've taken the advantage.
No nie, nie, to chyba automatycznie nie namierza.
We've lost control.
Takie przybliżenie jest trochę kiepskie. O, granat! Takie przybliżenie jest trochę kiepskie, ponieważ tracimy z oczu, z celownika przeciwników bardziej.
Friendly UAV inbound.
Musimy bardziej wtedy ruszać myszką. Im są bardziej od nas oddaleni, tym tak jakby mamy większe pole widzenia.